Dzień dobry, witamy serdecznie z firmy BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Dzisiaj przedmiotem tego dłuższego materiału będzie ta oto tutaj gąsienicowa układarka mas bitumicznych marki Vögele, model Super osiemset kreska trzy i z roku dwa tysiące piętnastego. Maszyna z fajnym przebiegiem, trzy tysiące siedemset sześć motogodzin. W związku z tym, jak na te lata, to ta maszyna naprawdę dużo nie przepracowała tych godzin. Standardowy stół rozciągany hydraulicznie, A B dwieście dwadzieścia kreska trzy T V, czyli mamy tutaj w podstawie jeden przecinek dwa do dwa przecinek dwa metra. Można oczywiście zastosować poszerzenia mechaniczne i tutaj uzyskujemy maksymalnie trzy przecinek dwa metra, z tego co pamiętam na tym stole. Natomiast ta maszyna na wyposażeniu poszerzeń nie ma. Fajnie, fajnie jest utrzymana, naprawdę stan techniczny, myślę, że nie ma się do czego przyczepić. Kosz zasypowy, podajnik zgrzebłowy. Tutaj mamy wszystko w jak najlepszym porządku. Ja tu nie będę chodził, będę chodził tak troszkę w jedną i w drugą stronę, dlatego że słońce akurat świeci na wprost tej maszyny i takie brzydkie cienie będą z mojej postaci <laughs> rzucane tutaj, dlatego pozwolę sobie chodzić w prawo i w lewo, a nie dookoła. W środku silnik Deutza. Zaraz sobie zajrzymy do komory silnika. pięćdziesiąt pięć przecinek cztery kilowatów. Standardowo. W środku sucho. Nie ma tu większego problemu z tą maszyną. Tak jak wspominałem, tutaj nie ma, nie ma żadnych wycieków, suchutko jest generator, wszystko w jak najlepszym porządku. Paski, zresztą później odpalimy maszynę, zobaczą Państwo, że wszystko fajnie hula. A tam mamy tutaj takie porobione uchwyty, na przykład na łopaty, na jakieś grabie, to co jest używane w czasie pracy z masą. Jeszcze druga strona.
Już zaglądamy, co tutaj, jak to się ma. Ja tutaj nie, nie otworzę tego całkowicie, bo zaraz pokażę Państwu, co tu sobie poprzedni właściciel za patent wymyślił. Tutaj również sucho, czysto, schludnie, nie ma się co do czego przyczepić. Tutaj też mamy uchwyt na, na te elementy. Mm, dobra. Y, miałem pokazać to, co klient sobie wymyślił. Już zaraz to zrobię, tylko sobie odłożę te dodatkowe klucze. To, co chciałem pokazać, to, to właśnie tutaj ten patent związany z tym zabezpieczeniem takim, że mamy tutaj taki bolec włożony i wtedy całe to ramię niwelacji nam się nie przesuwa, nie rusza. Aczkolwiek ono z reguły chodzi ciężko, ale to jest na pewno w czasie transportu jakieś dodatkowe zabezpieczenie, że mamy pewność, że nic nam się nie, nie rozłoży, nie otworzy i ta maszyna, no jakieś elementy z tej maszyny nie wyrządzą kogoś, komuś jakiejś krzywdy. Jak już jesteśmy tutaj z tyłu, no to zajrzymy zaraz do ślimaków, do stołu. Ślimaki są oczywiście podnoszone hydraulicznie. Można regulować ich wysokość. Jeśli chodzi o, o płyty, to tak tutaj wyglądają. Warto, możemy sobie to, lepiej żebyśmy sobie to obejrzeli w tym momencie niż później podczas pracy, ponieważ tu jest mało miejsca i jakbym się tutaj wywrócił, by mnie fajnie wciągnęło <laughs> gdzieś, przemieliło. Fajnie by się to oglądało, <laughs> ale ja nie miałbym fajnie. Ok, płyty denne i teraz jeszcze tutaj spód. Na tyle, na ile mogę pokazać, to, to Państwu pokazuję. Uchwyty na pulpity boczne, pulpity cztery elektroniczne, już te nowoczesne.
Tuleje. Wszystko tutaj też wygląda bardzo ładnie. No i jeszcze ta strona lewa. Grubość płyty, tampery, ślimaki. No wszystko tutaj jeszcze jest z masy, z właściwie z może jest polane tym środkiem separującym i tak to wygląda. Klepki praktycznie jak nowe. Później jak podniosę kosz, to, to sobie zobaczycie to wszystko. Tutaj też ten kosz jeszcze z masy jest um, upaprany. No i co? Możemy ją odpalać i, i zaraz się przekonamy, jak to wszystko funkcjonuje. Podest oczywiście dodatkowy, wstanę wyżej. Rzut oka na górę maszyny. W tym czasie ją zazbroimy. Pulpit standardowy. Nic tutaj nie ma ekstra. Zaraz to wszystko się na chwilę rozświetli. Właśnie teraz. I za chwilę będziemy mogli uruchamiać silnik. Oświetlenie robocze z, zarówno z lewej, jak i z prawej strony po dwie lampy, więc można sobie tutaj fajnie doświetlić. No to też jest ważne podczas pracy w warunkach takich, kiedy słońca nie ma. Odpalam. No ona, przyznaję, trochę wcześniej pracowała, także jest rozgrzana, ale zapewniam, że pali na dotyk. Nie było z tym problemu. Stała przynajmniej tydzień czasu i nie, nie było żadnego problemu, że dzisiaj tutaj po przejeździe pod nasze logo, gdzie zwykle robimy zdjęcia i filmiki, nie, nie było z tym problemu. Co? Ja sobie zamknę kosz. Jadę na dwa skrzydła od razu. Cyk. I teraz możemy się nią kawałek przejechać. Powolutku ją puszczę, to nie będzie jakiegoś szaleństwa z szybką jazdą. I tutaj właśnie klepki. Teraz w pełnej okazałości oryginalne klepki, także one tutaj naprawdę wiele jeszcze popracują z tą maszyną.
I druga strona tak samo. No, wypadałoby ją naprawdę troszkę tutaj przeczyścić jeszcze, ale myślę, że to nie będzie żadnego problemu z tym, jeśli, e, jeśli będą Państwo zainteresowani właśnie e, zakupem tej maszyny, to tutaj wszystko zostanie na pewno doprowadzone do perfekcji. Silniczek sobie fajnie, równiutko pracuje. Spróbujemy teraz powłączać wszystkie systemy. Ona już się uruchomiła. Jeszcze możemy włączyć grzanie stołu. I można zobaczyć, że tutaj tampery pracują, wibracja pracuje, ślimaki. No i oczywiście sam podajnik zgrzebłowy też tutaj pracuje jak najbardziej. Pa, pa, pa. Co moglibyśmy jeszcze zajrzeć? Aha, właśnie, jak te tampery wchodzą. Jedzie maszyna w drugą stronę, więc myślę, że nie będzie problemu, żeby to zademonstrować. Proszę, zarówno ten, jak i ten pracują. No jeśli chodzi o skręcanie, no to wszystko chodzi. Ja już sobie to powyłączam, żeby jej nie maltretować. Jeśli chodzi o prędkość, no to max na, na żółwiu.
Klakson nie działa. Na pewno to do poprawki. Złożymy sobie stół. Lewa strona i prawa strona. Wszystko się złożyło. Jeśli chodzi o e, pochył ślimaków, to mamy tutaj jazda góra-dół. No i co, jeszcze może zająca, może nie spadnę z maszyny. No, ona jak się rozpędzi, to, to potrafi naprawdę jechać szybciutko. Muszę uważać, bo tu mamy taką pochyłość. Zapomniałem o tym. Niepotrzebnie w tamtą stronę jechałem. Jak Państwo widzą, działa wszystko, jest sprawne. Skręcanie. Jedna strona, druga. Jedną ręką się trochę źle steruje, więc trzeba uważać podczas takich manewrów, żeby sobie nie zrobić kuku. Jeśli są Państwo zainteresowani tym sprzętem, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Wszystkie dane kontaktowe na naszej stronie w w w kropka bellator myślnik m b kropka p l w zakładce kontakt. To tyle na razie. Trzymajcie się. Dobrego dnia, popołudnia, wieczoru. Cześć!